Cześć, dzisiaj opowiem Wam, czego nauczyła mnie matura. Na początku chciałbym powiedzieć, że matura to nie bzdura. Zdawanie matury, tak jak każda inna czynność w życiu, powtarzam jeszcze raz, posłuchajcie dobrze, każda inna czynność w życiu powinna być robiona tylko przez ludzi, którzy faktycznie chcą. Bo jeżeli ktoś nie chce i zdaje, to jest to bez sensu i potem słyszę prawym uchem, lewym, nosem, że ludzie mówią, że matura jest głupia i bez sensu. A to nie jest prawda, bo matura jest przepustką do zdobycia wyższego wykształcenia i ona jest tylko po to, po nic innego. Chodziłem do liceum, więc moją maturę zdawałem w trzeciej klasie. Teraz cofnijmy się do drugiej klasy, do drugiej części drugiej klasy, bo tam się zaczyna moja historia. To był chyba marzec. Zdałem sobie wtedy sprawę, że jednak matura będę pisał i zależy mi na tym, żeby napisać ją jak najlepiej. Bo cały czas w głowie miałem myśl, że jestem leszczem z matmy. Nie jakimś skończonym leszczem, ale jednak leszczowym leszczem. Zacząłem więc robić zadania domowe. Na razie tylko niektóre, bo nie wszystkie mi się chciało. Potem zacząłem robić wszystkie. Dlaczego? Dlatego, że zauważyłem, jak duży postęp mi to robi. Moja pani od matematyki nie zadawała za dużo, zadawała bardzo mało, więc robienie takiej ilości zadań nawet nie było zbytnim problemem czy zmęczeniem. Na końcu doszło do tego, że w trzeciej klasie nieraz nawet prosiłem panią, żeby dała coś do domu, bo zadawała zbyt mało. I cały czas w międzyczasie czułem, jak moje umiejętności matematyczne rosną. Nawet parabolicznie można by powiedzieć, że rosną. Około listopada nasza matematyczka kazała nam kupić książkę z arkuszami maturalnymi. W takiej książce było chyba 12 arkuszy z matury rozszerzonej z matematyki. Właściwie cała moja klasa zlała tą książkę lewym sikiem, to znaczy kupiła i odłożyła na półkę i tam już pozostała do końca świata. Ja i mój kolega stwierdziliśmy, że ta książka to jest fajna rzecz i kupiliśmy sobie podobną do fizyki. Umówiliśmy się, że codziennie, każdego dnia będziemy robić jedno zadanie z matmy i jedno zadanie z fizy. No i tam chwilę robiliśmy, potem u kolegi to upadło, u mnie upadła fizyka, bo fizyka mnie szczerze mówiąc nudzi. Matmę natomiast robiłem. I nawet wciągnęło mnie to tak, że robiłem więcej niż było założone. I całą tą książkę skończyłem do końca ferii zimowych w trzeciej klasie. Potem stwierdziłem, że zrobię tą książkę jeszcze raz, żeby umieć to lepiej. No ale po zrobieniu dwóch arkuszy stwierdziłem, że kurczę, umiem to na tyle dobrze, że nie muszę tego robić jeszcze raz. Takie zadania dały mi na maksa dużo, na maksa.
I po zrobieniu tej książki taką miałem perspektywę, no jakbym napisał na 50%, 60% maturę rozszerzoną, to by było super. Miesiące marzec, maj to były miesiące matematyczne. Robiłem tej matmy dużo. Sprawiało mi to przyjemność wręcz. Siedziałem nad matematyką godzinę, dwie dziennie i robiłem to bez żadnego zmęczenia, robiłem to z radością, wciągało mnie to, zainteresowało mnie to bardzo mocno. Im było bliżej matury, tym czułem, że umiem więcej, coraz więcej. I moje ambicje również wzrastały. Im było bliżej matury, tym sobie myślałem, no zdobędę 70-80%. Aż skończyło się na tym, że przed całą maturą celowałem 100%. Wiedziałem, że mi się nie uda, bo albo gdzieś popełnię błąd, albo jakieś zadanie mnie zwyczajnie zagnie, ale celowałem jak najwyżej i wiedziałem, że jestem w stanie. I wiecie co? Matura poszła mi wyśmienicie. Wyśmienicie. Tyle wam powiem. Nie chcę się chwalić wynikiem, który mogłem sobie ustalić, sprawdzając odpowiedzi z tymi, co dane są w internecie przez ekspertów Onetu, bo wyniki prawdziwe są 28 czerwca, wtedy się dowiem, na ile napisałem naprawdę. I tak wam się nie pochwalę. Ale rozwiązałem tam nawet zadanie z działu, które normalnie nienawidziłem go, nie lubię, nie umiem i nigdy mi nie wychodziło. Jeszcze jest druga część tej historii, fizyka. Pod koniec marca mój tata mówi: słuchaj vloganie, jak ty mówisz, że ty jesteś z tej fizyki taki słaby, to ja cię zapiszę na korki. I tata zapisał mnie na korepetycję do genialnego nauczyciela fizyki, wykładowcy z Politechniki Wrocławskiej. Ten człowiek mi tak otworzył umysł na fizykę, zacząłem ją rozumieć. Nie sądziłem w ogóle, że rzeczy, które miałem wykładane w szkole w jeden sposób, da się wyłożyć w inny, znacznie bardziej przystępny i to jeszcze tak, że ja to zrozumiem. Coś niesamowitego. I przez te ponad 2 miesiące chodziłem na te korepetycje. Maturę z fizyki mam dopiero w poniedziałek, więc wtedy dopiero będę mógł powiedzieć, jak bardzo dobrze mi to poszło. Na razie jestem optymistycznie do niej nastawiony. I będąc z fizyki na początku leszczem skończonym, to teraz jakoś sobie z nią radzę. Matura zwalczyła moje lenistwo. Matura sprawiła, że zacząłem pracować systematycznie, jeśli chodzi o te szkolne sprawy, z czym miałem wielki problem. Mam wielki problem, czyli dosłownie mówiąc, nie robiłem nic. Oprócz tego, dzięki maturze zauważyłem, jak dużo jestem w stanie zrobić w jak małym czasie i jak dużo wiedzy mogę nabyć, ile się mogę nauczyć i to robiąc naprawdę mało i to naprawdę krótko. I wreszcie teraz już wiem, że rzeczy, które wydają się być zupełnie nie do zrozumienia, są do zrozumienia. Tylko trzeba zmienić sposób rozumienia albo podejść od innej strony, a nieraz wystarczy się tylko postarać. Podobnie jest w życiu, dlatego idźcie zdobywać życie, nie ma co się łamać, trzeba się po prostu starać. Jakby ktoś był ciekawy, to będę kandydował na ucznia, studenta Politechniki Wrocławskiej. To tyle, co chciałem wam dzisiaj powiedzieć. Na razie, trzymajcie się.